Wicepremier jeździ teraz tylko służbowym samochodem. Prywatny zabrała mu policja. Co usłyszał pan od policjanta? Dlaczego zabierają pana własność?
Dlatego, że samochód jest samochodem pochodzącym z przestępstwa, bo ktoś przebił te numery ze względu na to, że taki sam samochód jeździ we Francji.
Identyczny, to znaczy z takim samym numerem V I N. V I N to numer identyfikacyjny pojazdu, unikatowy dla każdego samochodu. Wicepremier przed zakupem też go sprawdził.
Jak to jest możliwe, że autoryzowany serwis marki macierzystej we Francji nie jest w stanie sprawdzić, czy na świecie, w Europie jeżdżą dwa takie same samochody o tych numerach, przecież nie wypuszczają dwóch. To powinno być normalnością.
Zapytaliśmy przedstawiciela firmy, co on na to.
Z przykrością przyjęliśmy informację podaną przez pana wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego. Jesteśmy w trakcie wyjaśniania tej sprawy. Jednocześnie deklarujemy pełną współpracę ze wszystkimi zaangażowanymi w nią stronami.
Jest wysoce prawdopodobne, że profesjonalny serwis jest w stanie zweryfikować, czy rzeczywiście nie jest to sklonowane auto.
Żona zabrała foteliki z samochodu, policja samochód na strzeżony parking. C B S na zlecenie prokuratury zatrzymało pięć osób w ramach śledztwa dotyczącego międzynarodowej zorganizowanej grupy przestępczej kradnącej samochody.
Policja musi być zdecydowana, zwalczać tego typu szajki. Zawsze tam, gdzie, gdzie są jakieś dobra materialne, pojawiają się przestępcy. Ważne, żeby policja walczyła z tymi przestępcami, a, a nie zajmowała się ochroną prywatnych imprez pana posła Kaczyńskiego.
Skąd policja ma pewność, że to nie pana samochód jest nielegalny?
Znaczy, myślę, że to wszystko będzie w postępowaniu się toczyło. To, ja nie mam takiej wiedzy operacyjnej. Przychodzi biegły, mówi, że sytuacja jest potwierdzona i koniec.
Wicepremier kupił samochód, który był w leasingu, potem wykupiony i sprzedany. Polityk bez problemu przerejestrował auto w urzędzie. Dane z urzędów docelowo dostają wszystkie kraje Schengen.
Dopiero na przykład Francja, otrzymując ym, od nas przez system teleinformatyczny informację, że pojazd został zarejestrowany w Polsce, może nam zwrócić uwagę, że z tym pojazdem coś jest nie tak.
I tak mogło być w tym przypadku.
E, mogło być, natomiast no, ym, jeżeli oni zwrócili informację, że na przykład pojazd jest już zarejestrowany, ale z innym dowodem rejestracyjnym, wtedy takie kwestie się wyjaśnia.
Na rządowej stronie, wpisując numer rejestracyjny, numer V I N i datę rejestracji, można poznać historię samochodu zarejestrowanego w naszym kraju. Danych o autach, klonach tu jednak nie znajdziemy.
Tak naprawdę użytkownik kupujący samochód sam z siebie nie ma takiej możliwości, żeby zweryfikować, czy nie ma takiego klona gdzieś w Europie. To może zrobić tylko i wyłącznie jakaś państwowa instytucja i wydaje mi się, że tutaj na styku Wydziału Komunikacji może powinno się coś pojawić, jakaś taka końcówka systemu Schengen do weryfikacji, czy to auto realnie zostało wyrejestrowane.
Wicepremier zapowiada walkę w sądzie i zmianę przepisów.
Mój samochód też sprawdziliśmy po winie już wczoraj i też dalej jest wszystko legalnie.
Tylko że samochodu już nie ma. No to trzeba wszystko doprowadzić do sytuacji, w której połączymy to systemowo z innymi państwami, żeby takie sytuacje się nie zdarzały.
Gawkowski twierdzi, że problem sklonowanych aut nie jest jednostkowy. Po nagłośnieniu sprawy wicepremier dostaje wiadomości od ludzi, którzy w podobny jak on sposób stracili samochody. Łukasz Wieczorek, T V N dwadzieścia cztery.